Rozdział czwarty. Kilka słów odnoszących się do metra. Od niepamiętnych, można powiedzieć, czasów ludzie genialni myśleli nad wynalezieniem powszechnej, a niezmiennej miary, której podstawę wyznaczałaby sama przyroda. Szło im głównie o to, ażeby miara ta, mimo jakichkolwiek przewrotów mogących zajść na kuli ziemskiej, nie zaginęła, a raczej aby mogła być odnaleziona. Przypuścić należy, że i starożytni o tym marzyli. Stały im jednak na przeszkodzie brak odpowiednich instrumentów i metody do jej wyznaczenia z możliwą dokładnością. Najlepszym i najdoskonalszym środkiem wynalezienia takiej miary byłoby zmierzenie części obwodu kuli ziemskiej, który nie ulega zmianom, ale należało pomiar ten wykonać z matematyczną dokładnością. Już starożytni próbowali wyznaczyć ten pomiar. Arystoteles, według podań niektórych współczesnych mu uczonych, uważał stadium egipskie z czasów Sezostrysa jako 100-tysięczną część czwartej części obwodu Ziemi. Eratosthenes w czasach Ptolemeuszów obliczył z dosyć przybliżoną dokładnością stopień długości Nilu pomiędzy Sieną a Aleksandrią. Ale ani Posejdonios, ani Ptolemeusz, podejmując prace geodezyjne w tym rodzaju, nie mogli im dać potrzebnej dokładności. Pierwszy Picard zaczął we Francji wydoskonalać metodę używaną do zmierzenia stopnia. W roku 1669 wyznaczył on długość łuku ziemskiego i niebieskiego pomiędzy Amiens a Paryżem na 57 060 sążni francuskiej Tusi. Dominik Cassini i Lahire pomiędzy latami 1683 a 1713 przedłużyli pomiar Picarda od Dunkierki do Collioure. W roku 1739 Franciszek Cassini i Lahire zajmowali się obliczeniem tegoż łuku od Dunkierki aż do Perpignan. Na koniec Mechain przedłużył pomiar południka do Barcelony w Hiszpanii. Mechain umarł ze zbytniej pracy w 1802 roku, a dzieło jego podjęli Arando i Biot w 1807 roku. Ci dwaj uczeni posunęli je aż do Formentery, jednej z wysp Balearów. Wymierzono więc łuk od Dunkierki do Formentery, wynoszący 12 stopni, 22 minuty i 13 sekund.
Sam jego środek przecinał równoleżnik północny 45., leżący w równej odległości od bieguna i równika. A właśnie z tego powodu nie zachodziła potrzeba brania w rachubę przebiegunowego spłaszczenia Ziemi. Pomiar ten, wykonany z możliwą dokładnością, wskazywał jako przeciętną długość jednego stopnia południka ziemskiego 57,025 tysięcznych sążni francuskich. Jak widzimy, to po dziś dzień jedynie uczeni francuscy zajmowali się wyznaczaniem tej pracy wymagającej nadzwyczajnej ścisłości. Na wniosek Talleyranda Zgromadzenie Prawodawcze wydało w roku 1790 dekret polecający Akademii Francuskiej, ażeby dla wszelkiego rodzaju miar i wag obmyśliła wzór nie mogący ulec zmianie. Akademia wywiązała się z zadania. Raport jej, podpisany przez sławnych uczonych Bordet, Lagrange'a, Laplace'a, Monge'a i Condorceta, przedstawiał zgromadzeniu prawodawczemu projekt, ażeby za podstawę miary długości przyjęto 1 dziesięciomilionową część południka ziemskiego, a dla miar objętości sześcian, którego każda krawędź miałaby długość dziesiątej części powyższej miary, za jednostkę zaś wagi ciężar wody destylowanej objętej tym sześcianej. Proponowano też dla wszystkich miar przyjąć system dziesiętny. Dokonywano przedtem, a w następnych czasach przedsięwzięto nowe pomiary południka w różnych częściach Ziemi w celu uzyskania jak najdokładniejszej przeciętnej jego długości. Wiadomo, że kula ziemska nie jest sferoidą, ale elipsoidą, więc też trzeba było licznych pomiarów, ażeby za ich pomocą wyznaczyć przybiegunowe spłaszczenie Ziemi. Z dawniejszych wyliczamy następujące. W roku 1736 Maupertuis, Clairant, Camus, Lemonnier, Outhier i Szwed Celsius mierzyli łuk w Laponii i wyznaczyli jego długość na 57 419 toazów. W roku 1745 La Condamine, Bouguer, Godin i dwaj Hiszpanie, Juan i Antonio Ulloa, obliczyli długość południka w Peru na 56 737 sążni francuskim.
W roku 1752 Lacaille podał, że długość południka na przylądku Dobrej Nadziei wynosi 57 037 tychże sążni. W roku 1754 ojcowie Mair i Boskowych, mierząc południk między Rzymem a Rimini, obliczyli jego długość na 56 973. W latach 1762 i 1763 Beccaria wyznaczył długość południka piemonckiego na 57 468. W 1768 astronomowie Mason i Dixon w Ameryce Północnej na granicy między Marylandem a Pensylwanią znaleźli południk ziemski, w tym miejscu długi na 56 888 toazów. Ganos w Hanowerze na 57 127. W późniejszych znowu czasach, a mianowicie w ciągu XIX stulecia, mierzono wiele innych południków, m.in. w Bengalu, Indiach Wschodnich, Piemoncie, Finlandii i Kurlandii, Prusach Książęcych, Danii itd. Ale Anglicy i Rosjanie mniej od innych narodów zajmowali się tymi mozolnymi pomiarami. Główną pracą geodezyjną na tym polu przedsięwziął w 1784 generał major Roy, a to w celu uregulowania stosunku miar angielskich do francuskich. Z tych rozlicznych powyżej przytoczonych pomiarów można było wziąć za zasadę, że średnia długość stopnia południka ziemskiego wynosi 57 tysięcy sążni francuskich, czyli dawnych 25 mil lieues. A mnożąc te 25 mil przez 360 stopni, wyznaczyć obwód ziemski w kierunku jej osi na 9000 tychże mil. Z przytoczonych atoli powyżej liczb widzimy, że szczegółowe pomiary łuku południkowego dokonywane w rozmaitych miejscach kuli ziemskiej nie zgadzały się z sobą. Pomimo to jednak, według przyjętej średniej jego długości, obliczonej na 57 tysięcy toazów, ustanowiono miarę metra, który wynosić ma 1 dziesięciomilionową część ćwierci południka, przebiegającej od bieguna do równika, co stanowi 0,513074 sążnia, czyli 3 stopy 11 linii i 296 tysięcznych linii.
Wartość ta jest w istocie za niska. Podług najnowszych obliczeń spłaszczenie Ziemi przy biegunach wynosi 1 przez 299,15, a nie 1 przez 334. Jak dawniej wyrachowano. Ćwierć południka nie zawiera zatem 10 milionów metrów, ale 10 milionów 856. Różnica ta w stosunku tak ogromnej długości jest nieznaczna. Niemniej, biorąc rzeczy z dokładnością matematyczną, metr nie oznacza ściśle dziesięciomilionowej części południka ziemskiego. Jest to błąd skracający metr o 2 dziesięciotysięczne linii. Tak wyznaczony metr został przyjęty przez większą część państw ucywilizowanych: Belgia, Hiszpania, Włochy, Grecja, Holandia, a w ostatnich czasach Austria. Dalej dawne kolonie hiszpańskie w Ameryce, mianowicie Ekwador, Nowa Granada, Kostaryka i wiele innych używają miar metrycznych. Anglia, pomimo wyższości miar metrycznych, wierna swym zachowawczym tradycjom, aż dotąd wzbraniała się je wprowadzić. System ten może by nie napotkał oporu w Zjednoczonym Królestwie, gdyby nie zawikłania polityczne wichrzące Europy w końcu XVIII wieku, gdyby nie zapamiętała niechęć ku wszystkiemu, co z Francji pochodzi. Zgromadzenie prawodawcze, uchwalając przytoczony dekret w dniu 8 maja 1790 roku, zaprosiło uczonych angielskich, ażeby wspólnie z francuskimi zajęli się rozstrzygnięciem kwestii. Szło mianowicie o to, co wziąć za podstawę do wyznaczenia miary zasadniczej, czy długość wahadła sekundowego, czy jakąś cząstkę jednego z wielkich kół ziemskich. Wiadomo jednak, jaką nienawiść tchnęła wówczas Wielka Brytania ku wszystkiemu, co było francuskie. Porozumienie więc zajść nie mogło. Dopiero w roku 1854 rząd angielski, oceniając od dawna korzyści systemu metrycznego, a widząc z drugiej strony stowarzyszenie uczone i handlowe tworzące się w celu jego zaprowadzenia, zdecydował się go przyjąć. Ale rząd postanowił decyzję swą zachować w tajemnicy, aż do chwili, gdy podjęte przezeń nowe prace geodezyjne pozwolą wyznaczyć z jak największą ścisłością długość stopnia.
Do wzięcia udziału w tej pracy zaprosił trzech uczonych rosyjskich w nadziei, że kiedyś może i rząd cesarski skłoni się do wprowadzenia u siebie miar metrycznych. W tym celu wybrano najbieglejszych uczonych. Komisja ta, zgromadzona w Londynie, postanowiła, że przede wszystkim nastąpi pomiar południka na południowej półkuli. Po dokonaniu tej czynności takaż sama przedsięwzięta zostanie na półkuli północnej. A po porównaniu obu tych pomiarów będzie można wyprowadzić średnią odpowiadającą ściśle warunkom ułożonego programu. Pozostawało zrobić wybór pomiędzy koloniami angielskimi, położonymi z tamtej strony równika, przylądkiem Dobrej Nadziei, Australią i Nową Zelandią. Dwie ostatnie, leżące na przeciwległej stronie kuli ziemskiej, zmuszały uczonych do odbycia zbyt długiej podróży. Z drugiej strony dzikie plemiona Australii i Maorysi Nowej Zelandii, wiodące nieustanną wojnę ze swymi najeźdźcami, mogli pomiarowi przeszkadzać. Kolonia przylądkowa, przeciwnie, miała ze sobą wiele dogodności. Najpierw położenie pod tym samym południkiem, co ziemi przerżnięte Wisłą, a więc po dokonaniu pomiaru na południowej półkuli można było tenże sam południk zmierzyć na północnej. Po wtóre podróż do przylądka wymagała nierównie krótszego czasu, a wreszcie połączeni astronomowie mieli wyborną sposobność skontrolowania pomiaru Lacaille'a, pracując w tych samych miejscach, gdzie on przed upływem wieku zajmował się mierzeniem i sprawdzeniem, czy obliczył dobrze, wyznaczając w miejscu długości południka na 57 037 toazów. Postanowiono więc, że pomiar odbędzie się w kraju przylądkowym. Zatwierdzonej komisji udzielono obszernego kredytu. Wszystkich narzędzi pomiarowych sprawiono po dwa komplety. William Emery otrzymał rozkaz przygotowania wyprawy w głąb kraju, a fregata wojenna marynarki angielskiej Eagle otrzymała rozkaz przewiezienia uczonych do ujścia Oranje. Oprócz zebrania plonów naukowych grała tu także niemałą rolę narodowa miłość własna. Szło o przewyższenie Francji w dokładności obliczeń, o prześcignięcie uczonych francuskich w podjętych przez nich pracach, a to wszystko w krainach dzikich i prawie nieznanych. Uczonych też obu narodów przejmował zapał, gotowi byli poświęcić wszystko, a nawet i życie, byleby tylko osiągnąć cel korzystny dla umiejętności, a zarazem zaszczytny dla ich rodzinnych krajów.
Otóż teraz wiemy, dlaczego młody astronom William Emery znajdował się w ostatnich dni stycznia 1854 roku nad brzegami Oranje przy wodospadzie Morghadu.